Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby spod znaku wagi w Waszym czytaniu na listopad. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to pozostawiam maila w opisie pod filmem. I słuchajcie, no tutaj to będzie miesiąc dla Was, ja bym powiedziała, szansa na transformację, szansa na odpuszczenie, uwolnienie się od tego, co od dawna już Wam nie służyło, tak? I w energii miesiąca macie kartę diabła, kartę ego. Zresztą tą samą kartę, która wyszła u panienek, tak? I tak jak mówiłam właśnie przy panienkach, że tutaj ta karta może reprezentować Wasz cień, tak? I jakieś takie negatywne, słuchajcie, siły, że tak powiem, które Was powstrzymują od bycia tą najlepszą wersją siebie, tak? Wy możecie być pod wpływem pewnych osób, pod wpływem nawyków, tak? Pod wpływem nawet takich, słuchajcie, wzorców myślowych, które po prostu już od dawna Wam nie służą. Jakbyście utknęli w jakiejś pułapce być może. Ale to, tak jak powiedziałam, to też może świadczyć o jakiejś osobie, z którą mieliście, macie do czynienia, która próbowała w jakiś sposób dominować nad Wami, tak? Która próbowała Was kontrolować. I mam wrażenie, że w listopadzie jest szansa, że właśnie uwolnicie się od wszelkich zależności. Czy to będzie tyczyć się konkretnej osoby, czy też, słuchajcie, właśnie tego, co powiedzmy jest w Was i tego, co Was powstrzymuje od realizowania pewnych rzeczy, od, nie wiem, od tego, żebyście po prostu żyli pełnią życia tu i teraz, tak? To może być też, wiecie, dla niektórych takie mocne skupienie się na materii, zafiksowanie na pracy, na tym, żeby mieć jak najwięcej, tak? No i co ciekawe, tutaj mamy tą królową denarów.
Powtórzyła się ta energia. Ja wyjęłam tą kartę w odwrocie. No macie szansę wrócić do równowagi, tak? Albo właśnie oddalić się od kogoś, uwolnić od jakiejś relacji. To może być ktoś mocno tutaj trygon ziemi, mocno koziorożec się zaznacza, ale to nie musi być ten znak, tak? Być może dzięki podjętym decyzjom, słuchajcie, jest szansa na to, żeby ustabilizować w jakiś sposób swoją sytuację materialną, zawodową dla Was, tak? Być może ostatnimi czasy, no tutaj, jeżeli chodzi o tą sferę, nie działo się najlepiej, tak? Może to być też wpływ, słuchajcie, jakiegoś szefa i tak dalej i nagle tutaj postanowicie zakończyć z kimś współpracę. Tak jakbyście mieli odzyskać wolność. Co jeszcze? No dobra, zobaczymy, co tutaj reszta kart nam. To też może mówić właśnie o Waszej energii, że dla Was ważniejsze będzie w tym miesiącu, ważniejszy będzie spokój, właśnie poczucie harmonii i równowagi w życiu, niż na przykład poczucie bezpieczeństwa, tak? Tak jakbyście nie chcieli oddawać siebie, nie wiem, swojej duszy dla czegoś, co tak naprawdę nie daje Wam szczęścia, tak? Co czujecie, że nie jest Wasze. No i temat miesiąca, no może tutaj mówić o swego rodzaju rozczarowaniach, tak? Mogą tutaj też być, że tak powiem, no trójka mieczy, trójka mieczy, tak? Może chodzić o jakieś rozstanie albo coś, co Was psychicznie bardzo obciążało, tak? Mierzyliście się z jakimś bólem, z jakimś rozczarowaniem, zdradą albo chociażby takim poczuciem winy, tak? No tutaj różne mogą być, słuchajcie, sprawy. Ale mam wrażenie, że najgorsze za Wami, tak? Najgorsze za Wami i tak jak powiedziałam, macie szansę uwolnić się od tego bólu i rozczarowania. Może macie tendencję, mieliście do tej pory tendencję, żeby brać za dużo na swoje barki, tak? I stwierdzicie nie, tak dalej być nie może. Nie mogę tracić na przykład zdrowia, tak? Czy to chodzi o zdrowie fizyczne, czy zdrowie psychiczne, dla czegoś, co, no właśnie, no co tutaj nie jest zgodne ze mną, tak?
To może też mówić o pracy, która Was nie satysfakcjonuje albo w której no, gdzieś tam czujecie, że nie jesteście dobrze traktowani, z szacunkiem, z godnością. Więc tutaj jest jakieś no, podejmowanie decyzji. Podejmowanie decyzji czy w kwestiach zawodowych, czy w kwestiach, słuchajcie, osobistych, tak? Bardziej tutaj relacje. Też o tym mówi ta dwójka denarów, tak? Że tutaj musicie podjąć jakieś decyzje. Być może odciąć się właśnie od kogoś, kto Was krzywdził. Albo odciąć się od tego negatywnego myślenia, które krzywdziło Was. I na przykład nie pozwalało otworzyć się Wam na coś nowego. Tutaj też może, słuchajcie, mogę mówić do osób, które były w jakimś romansie, tak? No bo to, co odchodzi do przeszłości, to ja bym powiedziała tak, jakiś romans albo jakaś osoba, która pojawiała się, wracała, tak? Ktoś z przeszłości, kto nie oferował Wam niczego stabilnego. I taką osobę możecie pożegnać, tak? Ze swojego życia. No albo tutaj jest zakończenie jakiegoś romansu, jakiegoś związku, związku, który powodował więcej bólu, ewentualnie, tak? Który nie dawał Wam właśnie tego poczucia bezpieczeństwa, poczucia stabilizacji. Wow, ale macie karty. No, macie szansę faktycznie tutaj uwolnić się, no mówię, od tego wszystkiego, co było negatywne, tak? Tu coś się wali w jakiejś dziedzinie Waszego życia. Coś być może, pewne wydarzenia zupełnie nie będą zależne od Was i dzięki czemu Wy też macie szansę otworzyć oczy i tutaj uzmysłowić sobie pewne rzeczy. Zadziałać inaczej niż do tej pory, ale to da Wam poczucie równowagi, tak? Poczucie, że właśnie, że w końcu czuję spokój, czuję harmonię i mogę działać dalej, tak? No, więc specyficzny przekaz. Wysłuchajcie swój ascendent, czy też znak księżycowy. Oczywiście to, wiecie, no też nie muszą się dziać rzeczy nie wiadomo jak straszne. To czasami wystarczy, że uwolnimy się od tych negatywnych przekonań, tak?
Zaczniemy bardziej być uważni na to, co tu i teraz. Zaczniemy bardziej panować nad swoimi emocjami, nad swoimi również myślami, które najczęściej no tutaj zapędzają nas w taki kozi róg. I to już zmienia bardzo dużo w naszym życiu. Ale karty pokazują, że nie czekaj. Nie czekaj z podjęciem decyzji, nie czekaj z zakończeniem czegoś. Nie odwlekaj tego na później. No. To jest zagrożenie pokazane, że tutaj możecie mieć tendencję, że no nie, no jeszcze tutaj będę się męczyć, albo jeszcze trochę wytrzymam, tak? Tak jakby tutaj ja bym powiedziała, że jeżeli w coś takiego będziecie uciekać, że okej, no jeszcze trochę, tak? Zobaczymy, jak to będzie i tak jakby będziecie uciekać od tego, żeby wziąć odpowiedzialność za swoje życie, no to tego nowego początku tutaj nie doświadczycie, tak? A możecie zdecydowanie poprawić jakość swojego życia. No. I to też, no mówię, tu też mi się pokazują, że dla niektórych to może być jakiś nawet niezdrowy nawyk, tak? Nie wiem, do tej pory bardziej skupialiście się być może na zabawie, na takiej przyjemności i tak dalej. Ja nie mówię, że to jest złe, ale chodzi o to, że tutaj być może na zbyt dużo sobie pozwalaliście, tak? Za dużo alkoholu, za dużo jakichś tam imprez, tak? Co niektórzy. I tu jest takie przystopowanie, tak? Że macie szansę tutaj pozbyć się, mówię, tego, co Wam no, tutaj nie służyło, tak? Ograniczyć coś nawet. Dla niektórych mogłoby to być nawet przejście na dietę, tak? Więc pamiętajcie, to nie muszą być nie wiadomo jak straszne energie, <laughs> nawet jeżeli tutaj takie karty nam się pokazują. Ja bym powiedziała, że słuchajcie, czekajcie.
No tutaj tak, musicie podjąć jakieś decyzje. W miłości tak, tutaj też są pokazane decyzje dotyczące jakiejś relacji, jakiejś ważnej osoby w Waszym otoczeniu. Być może trzeba o coś zawalczyć. Jeżeli na kimś Wam zależy, to tu należy to pokazać. To zdecydowanie należy wyjść z tym uczuciem, tak? Otworzyć się bardziej emocjonalnie. Jeżeli na przykład byliście zablokowani ze względu na przeszłość, tak? Ze względu na przeszłe zranienia. Ze względu właśnie na tą osobę, która, tą osobę z przeszłości, tak? Nie wiem, jakiś romans, czy cokolwiek, tak? Co nie pozwalało Wam ruszyć w kierunku czegoś nowego, bo tutaj nowe osoby mogą się pojawić, jeżeli się na to otworzycie. Więc pomoże Wam takie racjonalne myślenie, tak? Nie bujanie w obłokach, nie idealizowanie nikogo, tak? Tylko spojrzenie takim chłodnym okiem na siebie, na tą drugą osobę, tak? Czy na jakieś takie wydarzenia, sytuacje. Nie chodzi tutaj o takie myślenie życzeniowe. Także patrzcie w tym miesiącu na fakty, na to, co jest takie logiczne, klarowne, transparentne. No i mówię, no tu w miłości być może ktoś tutaj w związku z Wami podejmie jakąś decyzję niewykluczone. Tutaj może się pojawić jakaś osoba, być może już znacie tą osobę i ktoś może wobec Was bardziej otworzyć się emocjonalnie, tak? Mamy tutaj ulgę, no i to by pasowało, tak? Że macie szansę poczuć tą ulgę, tak? W tym miesiącu. Ale tak jak powiedziałam, to wymaga zakończenia pewnego etapu, pewnego rozdziału. Wypłacz się porządnie, smutek jest bramą do głębi Twojej duszy, tak? No i tu może się pojawić rozczarowanie, ale będzie to zdecydowanie oczyszczające dla Was. Jeżeli też pozwolicie sobie na te trudne emocje, na przepuszczenie tego wszystkiego. Nie trzymajcie tego w sobie, tak? No, to tyle, co dla Was miałam. Dajcie znać w komentarzu, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.